Wędkarstwo muchowe na Podhalu jest stale rozwijającą się gałęzią turystyki, gałęzią rekreacji. Jest to świetna alternatywa od rozrywek, które możemy tutaj spotkać na Podhalu, które są popularne, które możemy spotkać na co dzień. Jest świetnym połączeniem takiej outdoorowej aktywności z bezpośrednim kontaktem z naturą. Uczymy się wtedy poszanowania dla tej przyrody, poznajemy te rzeki, które tutaj są zupełnie od innej strony, patrzymy na to wszystko z innej perspektywy. Co tutaj mamy w górach na Podhalu? Jest tak naprawdę, to jest jedyne takie miejsce w Polsce, które oferuje nam rzeki o charakterze alpejskim. Są to prawdziwe rzeki górskie, usłane dużymi głazami, wartkie, czyste. Jedną z takich rzek jest właśnie Białka, nad którą się znajdujemy. Jest tu naprawdę dużo pstrągów. Ludzie sobie często z tego sprawy nie zdają, ale ta rzeka naprawdę żyje, jest tutaj co łowić. Na rzekach górskich Podhala jedyną dozwoloną metodą, jaką można się posługiwać, jest sztuczna mucha, jest wędkarstwo muchowe. Dla ludzi, którzy nigdy tego nie próbowali, jest to coś bardzo takiego tajemniczego, trudnego. A okazuje się, że mogą robić to ludzie, którzy nigdy w życiu nie trzymali wędki w dłoni, albo po prostu wędkarze, którzy jeszcze tej metody nie próbowali. Z przewodnikiem jest to naprawdę świetna zabawa. Taki przewodnik weźmie, poprowadzi za rękę od nauki, od podstawowych rzutów muchowych, poprzez wiązanie muchy, umiejętność czytania rzeki, poprzez takie zrozumienie tej rzeki, wytłumaczenie, jakimi prawami rządzi się przyroda tutaj, po tak naprawdę zacięcie, złowienie tej ryby, doholowanie jej, wypuszczenie. Oczywiście my tych ryb nie zabieramy, robimy tylko pamiątkowe zdjęcie i ryby wracają do wody, one naprawdę w świetnej kondycji wracają do tej wody i one tutaj dzięki właśnie takiej naszej polityce, dzięki takiemu podejściu możemy mieć nadzieję, że przyszłe pokolenia także będą doświadczać takich przygód, jakie my doświadczamy w tej chwili.
Jeśli akurat znajdujecie się na Podhalu i szukacie jakiejś takiej odskoczni od standardowych rozrywek, od powiedzmy dnia wytchnienia, od wędrówek górskich, zapraszamy na wyprawy wędkarskie z przewodnikami Tatra Fly Fishing. Gwarantujemy Wam wspaniałą zabawę, świetną przygodę w outdoorze, w naprawdę pięknych miejscach.